No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj zagra sobie taką talią. Dawno nie grałem. O, coś takiego może druidzika jakiegoś. Z drzewcami, z drzewcami. Kiedyś tam wrzucałem film na taką talią chyba na moim kanale, ale tak dla przypomnienia, bo teraz ogólnie rzecz biorąc czekam na nowe rozdanie w marcu, chyba nie wiem, to w połowie marcu chyba będzie, marca, <laughs> przepraszam, marcu. <laughs> Będą nowiusie. Dziadek zbiera monety, żeby tam jakieś pakiety kupić, no.
Świat uleczy wszystkie rany.
Z tego co widziałem tam w internecie można znaleźć, to są tam Priest chyba jest dobry, ma tam około 56% nawet wygrywalności. Księciunio tam się pnie, chyba widziałem też. <laughs> No dobra, ale to wyciągnę taką talię, no bo nowości jakieś na chwilę obecną nie mam. No tak, takie do pogrania, no, do pogrania. Okej, dobra, zobaczę, bo to dawno nie grałem tymi drzewniakami.
Gotowe.
<laughs> To zobaczymy. Okej, co tu ma? Kosmoski. <laughs> Kosmoski. Kosmoski. No dobra, jakiegoś drzewniaka zagram, co? I sadzonki jakieś, czy nie? Czy później? Dobra, może później. <laughs> Sadzonki.
Gotowe.
Jeszcze nie ma wiosny, <laughs> to nie będziemy nic sadzić. Rekruta w srebrnej dłoni. Jocie. Co teraz tutaj robić? Może przemienimy, co? Czy nie? Przemienimy? Przemienimy tego. A, to obojętnie w zasadzie.
Tak szybko rosną.
Dobra, tego przemienię.
Gotowe.
Mogłem i tego. <laughs> Okej. Kryształki many, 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 many. O, tu prowokacją się zastawił. Jocie. Dziadek też tu prowokację walnął. <laughs> Co teraz tutaj, co? Będzie tu pan pance zbierał. <laughs> Pance. Co tu robić teraz, co?
Zastanawiam się.
No dobra, walnę. Walnę, ale tu przywrócę może, co? Do zdrówka coś. Przyzwiemy jakieś drzewniaki. Okej, co teraz tutaj? Może ten olej Lorenza. <laughs> Czy olej z węża. <laughs> Jadę na ten pancerz, no bo co on nazbierał? No to jadę, zobaczymy. Walniemy tu na bohatera. O, a ten tu siecze. Ten tu siecze, co? <laughs> I weź tu graj teraz, co? Weź tu graj. Co tu robić w ogóle? Nie. Zostawić to?
Za dużo wody.
Dobra, no jadę, no bo gdzie tu jechać? Nie ma gdzie. <laughs> Walę na bohatera może, co?
Biedna
Tu może jeszcze sztylecikiem jakiś punkcik, co? No na razie to wszystko chyba, co? To dwa punkty jechać? Nie no, sadzonki się nie zmieszczą, no nie. <laughs> Nie będziemy sadzić. <laughs> Jeszcze zima, jeszcze zima. Nie ma jak. Czekamy do wiosny. <laughs> To kosmoski tutaj, kosmoski będzie to. Statki kosmiczne. No ale może zanim nazbiera, <laughs> to może się uda wygrana, co? <laughs> Czy nie? Zanim on nazbiera te statki kosmiczne. Ajajajajajajajajaj. To nie wiem sam.
Krew mi się gotuje do walki!
Masakra, co? To dwa punkty. Sadzonki, nie wiem. <laughs> Dobra, może tego się pozbędę. Co? I tego też. A co tam? Olej Lorenza. <laughs> I teraz co?
Spróbujmy tutaj, nie wiem, dwa drzewniaki może, co? Drzewniaki. Dobra, ląd się pali. Ląd się pali. <laughs> Gdzie? No dobra, tu jednego pojadę, no jednego. Malutko, malutko. O, dziadek spóźnił się. <laughs> Mogłem jeszcze tego wystawić, co? Drzewca. Drzewcia krwi. <laughs> Jak komary. <laughs> Komarzyce, nie komary. <laughs> No to komarzyce.
Wyjątne silniki.
Płeć żeńska gryzą. <laughs> A ten zbiera tutaj kosmoski.
Czekam na rozkazy.
Kosmoski zbiera. Co teraz tutaj robić, co? Dwa punkty, ale komu? <laughs> Dobra, może tu. Wow, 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 wow. Trzy, no dobra, trzy. Przywrócimy im, co? <laughs> Stronnika jakiegoś? <laughs>
Zdławić ich magię!
Nie wiem. Jechać gdzie? Tu? <laughs> Chodź. Dobra, spróbuję. Jeszcze ten dostanie może, co? No dobra, dostał. Okej. Jadę, no.
Za dużo wody!
Może się uda zakończyć. <laughs> O, przepraszam bardzo. <laughs> Dziadek wyliczył. <laughs> Matematyk ze mnie kiepski, ale wszystko pasowało. <laughs> No dobra, mamy zwycięstwo. O, jakieś gwiazdki wpadły jeszcze. <laughs> To dziękuję. A to widzicie, sreberko dopiero, co? Sreberko. No ale dobra, pakujemy <laughs> do kuferka. <laughs> No bo co? No dobra. Dziękuję jeszcze raz <laughs> tutaj za te wszystkie komentarze i subskrypcje dla dziadka. O, oczywiście dziadek się cieszy. <laughs> No i do zobaczenia jakby co. Dziadek nie poddaje się, nie. <laughs> Jeszcze jeden film chcecie? Nie, chyba nie. Ostatnio dwa były. <laughs> Co? <laughs> Chcecie? Dobra, pal licho. Może porażka będzie teraz. <laughs> Zagrajmy tym samym, co? <laughs> Z tymi drzewniakami. Już nie wiem co wynaleźć. <laughs> Baty, baty, ciągle baty. A wyjąłem taką talię, <laughs> zobaczę. Jedno zwycięstwo się udało, no. <laughs> To spróbujmy jeszcze raz, no. <laughs> Jak dwa zwycięstwa będą, no to znaczy, że dziadek dobrze tutaj <laughs> rozkminił, żeby wyjąć taką talię, co?
Koszmar dobiegnie
No dobra, co teraz tutaj? Co teraz tutaj? Orzeźwionko może byśmy odrzucili, co? Czy nie? Albo to. Chociaż to moglibyśmy rzucić, nie wiem, co robić wam? <laughs> Dajcie mi chwilunię, dajcie mi chwilunię. To niby 5, ale to zadaje też... Nie wiem, czy to dobra opcja jest. Dobra, może to odrzucę. Okej, dobra. Gotowe. <laughs> Okej, dobra. Z monetą gram jeszcze dodatkowo jeszcze coś jest. <laughs>
Jedna dawka i po problemie.
Dobra, olej z węża, jakby co. <laughs> Z wymianą, z wymianą. Okej, co teraz tutaj, co? Ile tu mamy tego?
Zwiększ dawkę i tyle.
Walnę tu może, co? Powalimy? Do zdrówka tutaj, do zdrówka będzie.
Co?
Dobra, walnę.
Wracaj do ziemi.
Niech się zdrowi. <laughs> Ma tu kapłan 56% wygrywalności. Niech się zdrowi. A co tam? I już to będzie działo. Wykuwa, wykuwa. <laughs> I co teraz, co? <laughs> Dobra, zużyję te monety, pal licho. Finał, zrobimy finał. Dobierzemy coś.
Gotowe.
Kultywacja. <laughs> A ostatnio w poprzednim odcinku coś mówiłem o tym, żebyś coś tam zasiać, ale to jeszcze nie teraz, teraz już kultywują. <laughs> Co, też coś związane z tym. <laughs> Ajajajajaj. No dobra, co teraz tu? Przemieniać coś, czy nie? Ja cię.
Co tu zrobić?
<laughs> Drzewniaka. Dobra, drzewniaki może przerwiemy, co?
Jedna
I olej. Olej. Dobra, okej. No jadę tutaj. <laughs> Cóż mam zrobić? Fajnie by było, żeby to zostało. No. Żeby to zostało. Prowokację ma. Weź tu jedź teraz. Szokohara. <laughs> Dobra.
Wszyscy żyjemy w harmonii.
Może coś takiego. Nie. Niesamowite. Weź to jedź. Weź to załatw. <laughs> No ale muszę jechać, no. Niech dobiera, no trudno. Pal licho.
Mam za dużo kart.
No dobra. Nie udało się upchnąć tam wszystkich. <laughs> No ale już wie co robi. Już wie co robi. Już nazbierał tego. O nie, to tego nie chciałem. To jest fajurska karta. Tu nie możemy... Ja cię... No to naprzezywa tego <laughs> masakra. Nie mamy nic do wyciszenia, no. Nic a nic.
O, szok. Szok normalnie. Nie wiem, spróbuję coś takiego zagrać. <laughs> To torcik. <laughs> To ja cię. No nie mogę tu jechać, no. On tu naprzyzywa tego. Dwie bestie. <laughs> To dobra, odstawię to. Odstawię. I co teraz? Kopię jeszcze. No ładnie, ładnie. <laughs> To jedynie ratuje mnie coś takiego, nie wiem. <clears throat> Żeby cofnąć. Oj, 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 oj. <laughs> Co tu robić? Co tu brać? Pomóżcie! <laughs> Nie wiem, może truciznę może jakąś, co? No nie, no, to muszę zostawić. Muszę zostawić. <laughs> To <laughs> zobaczymy, no. Liczę na te sekrety, co tu wystawiłem. <laughs> Ale już tu jedzie, ale już tu jedzie. No dobra, panterę mamy jakoś. O, udało się cofnąć. Okej. Okay. <laughs> I dwa obrażeń nawet zadać. <laughs> To... I dwa obrażeń nawet zadać. Ale ma rzuci? Nie, w tej turze chyba nie. Nie da, nie dyrydy chyba. <laughs> Nie wiem. Nazdrowił się. Nazdrowił się. I weź tu graj, no. <laughs> Wilkołaki jakieś.
Ruszam w knieje.
No dobra, puśćmy te sekrety jakieś. Wilkołaków jeszcze przyzywa, czy nie? Nie wiem. Nie wiem, ja jadę tu, no. <laughs> To w twarza może. <laughs> Walnę na bohatera. Jeszcze tu jeden zadam, no.
Nie wiem, czy to zdrowie, czy truciznę. <laughs> To, co? Czy to i to? Dobra, to i to. Może mój błąd. <laughs> To liczę na komentarze. Dziadek, coś ty narobił. <laughs> Coś ty narobił. Coś ty narobił.
Nie chciałam przewodzić, ale okazuje się,
O ja nie, tu naprzyzywał tego. <laughs> Ja cię, ty tam to posieczy wszystkich, co? <laughs> Nie. <laughs> Posieczy. No pewnie, zmusi. <laughs> Zmusił wszystkich. Normalnie szok, normalnie szok. Ale wyczekał pięknie, co? Pięknie to zrobił. To mi nic nie da, że dwa obrażeń wszystkim wrogom, co? <laughs> Jakichś wilkołaków przyzwę, nie wiem. <laughs>
Zdławić ich
Gotowe.
Nic mi to nie da, nie?
Mam za dużo kart.
Nic a nic. <laughs> No dobra, niech jedzie, no zobaczymy, co z tego będzie. Co tu mamy? Tu dwa sekreciki jakieś, no. 5 zostaje zadać, no 5, ale on jest w lepszej sytuacji. Ten tutaj może namieszać, co? Silax. <laughs> Ła, tu jeszcze niewrażliwości, boskie tarcze, leczonko, masakra, masakra. To cię jedzie tych wilkołaków tutaj. <laughs> Ile się da. <laughs> Ile się da. No dobrze, żeby ten jeszcze pojechał, ale nie, ale nie. <laughs> Nie, no nie, nie chciał jechać. <laughs>
Pokrzyżować ich plany!
No nie, szok.
Wracaj do ziemi.
Włoskie tarcze jeszcze, no. Jeszcze włoskie tarcze. <laughs> No nie dam rady, no. <laughs> Już robię co mogę, no. Robię co mogę. To 2 punkty pojadę, ale co? Zęboty jakąś, zębotię? Zimbala, zumbala. <laughs> Ten znowu tu będzie miał boską tarczę, no. Szok. I się ten zachowa, no. Masakra, masakra, jak to mówić. <laughs> Zimbala, zumbala.
<laughs> No dobra, spróbuję coś. Ale co tu robić? O, nie. <laughs> To za późno, za późno. No dobra. <laughs> Wykończy dziadka, normalnie wykończy. <laughs> No dobra. O nie, jeszcze głazy tutaj. <laughs> Będzie to 4-4. <laughs> Jeszcze do zdrówka, no. A tak jak mówiłem, tu kapłan tutaj jest dobry teraz, jest dobry.
Oddajemy ci nasze serca.
Aj, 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 aj. Ta trucizna, no. Trucizna. Normalnie nie wiem, co robić. Zadać sobie? <laughs> Zadać sobie? Zjem batię, zjem batię. <laughs> Dobra, może to, nie wiem. Tu szarżę jakąś, nie wiem. Szokoharę. Sadzonki jakieś. <laughs> Idziemy sadzić. Ale wiosną. <laughs> No dobra, poczekajmy do wiosny. Ten tutaj, ten tytan rozrabia, prawda? Rozrabia tutaj. Ten też. No i dziękujemy dziadkowi. <laughs> Nie miałem szans. Nie ma. O nie, o nie. <laughs> A jeszcze wyciszył go. No nie. <laughs> O nie. A na to liczyłem, że coś tam on jeszcze tutaj będzie w stanie zrobić. Ale nie, ale nie. <laughs> No dobra, trudno. No trudno. Ale się nazdrowił, ale się nazdrowił. O, cię, to jeszcze tutaj chaotyczne macki wpadają. <laughs> No to już nie chcę grać. Nie, więcej już nie. <laughs> No dobra. Nie, no nie, nie damy rady, no nie damy rady, no co. Trzy jakieś, nie wiem. Walizkę <laughs> brać jakąś i się wyprowadzać. <laughs> Podręczny czerwcy. <laughs> Walizkę o koszcie 1. <laughs> No nie, tutaj 3 punkty, nie wiem. O koszcie 2, nie wiem. Walizkę i dziadek się pakuje. <laughs> Pakujemy się.
Krew mi się gotuje do walki.
<laughs> To dobre, co? Ślizgacza, <laughs> ślizgacza, ale to już nie damy rady, nie damy rady. Ten tutaj, no tak, przejmie kontrolę. No, dziękuję. <laughs> Masakra normalnie, jak to mówicie. No pięknie to rozwalił dziadka. <laughs> Robiłem co mogłem, no robiłem co mogłem, no trudno. <laughs> To okej, dobra. Pokażę wam, jakby ktoś nie widział tego druidzika, to pokażę wam w mojej kolekcji, jak ona wygląda. Warto mieć tutaj, no sami widzieliście, tak? Jakieś tam zwycięstwo było. <laughs> Jedno zwycięstwo, jedna porażka, no ale popróbujcie sobie, popróbujcie. Gdzie on tu jest w ogóle? <laughs> No dobra, mamy cię. Mamy cię. No nie udało się niektórych kart zagrać, ale róbcie sobie zdjęcia <laughs> dla orzeźwienia, coś jest. <laughs> No z tymi drzewniakami. Można się pobawić, można się pobawić. Tak dziadek tu wyciągnął taką talię, <laughs> żeby dla przypomnienia. Ale jedno zwycięstwo było. No dziadek ma tutaj trochę pyłu, 26 445. <laughs> Tak jak mówiłem, zbieram na marzec. <laughs> Może jakąś talię się tam uda stworzyć. Taką w miarę dobrą, co bym mógł wam pokazać. No dobra. To wszystko na dzisiaj. Jak tam dziadkowi się uda, to wpadajcie na Na stream, tak? Link znajdziecie w mojej informacji o mnie. To tam wpadajcie, no. Na żywo będzie, na żywo. No chociaż <laughs> teraz też na żywo nadaję. No dobra, cześć, hej, pa. Pozdrówki dla wszystkich, życzę jak najwięcej wygranych, oczywiście, że tak. <laughs> I do zobaczenia jakby co. Osoby subskrybujące mój kanał to oczywiście dostaną powiadomienie, jakby tam dziadek zaczął stream. Czy Twitch, to jak to tam się nazywa? <laughs> Sam nie wiem. <laughs> No dobra. Jeszcze tu dziadek ma 8270 zł monet. To na pakiety jakieś w marcu. <laughs> Chyba w połowie marca, co? No dobra, nie przeszkadzam i do zobaczenia, no. Cześć, hej, pa.